I zaczęli! Chase i Rocky walczą o prowadzenie, Rubble, Skye i Zuma o trzecie miejsce, a Marshall, cóż, to taki miły piesek.
O? Nie będę znów ostatni.
Co to? Marshall się zbliża? O, ale emocje!
O nie! Uwaga! Daję radę! Ja... O!
Hurra!
Jestem cały.
Och, zdecydowanie więcej niż cały. Jesteś zwycięzcą!
Jestem?
A to twoja nagroda! Nowa, błyszcząca obroża! Gratulujemy!
Przyczepię ci twoją zawieszkę.
Wspaniale! Hej, pieski, zobaczcie! Jej!
Uciekaj od tych ciastek! No już, sio! O!
O! Jej, Marshall, miałeś szczęście! Dzięki tej nowej obroży to mój talizman.
Ryder, nasz przyjaciel Huhuś zaraz spadnie w przepaść.
Co się stało?
Mocny wiatr złamał gałąź, a jego boli skrzydło i nie może latać.
Już tam jedziemy! Nie ma problemu, którego nie rozwiążemy! Wybacz, Rubble, nie ma dokładki.
<laughs> Przecież właśnie była. Świetnie!
Udało się!
Wspaniale, Rocky! Hej, Marshall, gałąź jest podparta!
Wiem, bo moja szczęśliwa obroża dobrze mnie pilnuje.
Dzięki, że tak szybko przyjechałeś. Przygotuj się na wypadek, gdyby Marshall i Huhuś spadli.
No jasne, Ryder! Wow, wow! Wow! Lina!
Wyjątkowa akcja ratunkowa, Marshall.
Dzięki, kapitanie Turo! O!
Chase, teraz!
Wow! Zwiń linę!
O! Jej, na szczęście tam była gałąź. Ta obroża jest niezwykła.
Huh? Dobrze, Marshall, a teraz już wracaj!
O, chyba będę musiał pójść dookoła.
Zuma, przyda nam się twój poduszkowiec. Marshall może potrzebować pomocy.
Gotowa do nurkowania!
Zrobię ci opatrunek w bazie. <laughs> O, obroża! Hej, pójdę po nią.
Nie, Marshall, to zbyt niebezpieczne!
To nic takiego, ja tylko... Jej, ona przynosi mi szczęście, nawet jak jej nie noszę.
Świetnie! Dzięki, Rocky! Hej, Marshall, wyciągniemy cię!
Chase, a skąd się tu wziąłeś?
Marshall, byłem tu przez cały...
Koło! O!
Nieźle, Marshall! To pewnie znów dzięki obroży.
Nie, to nie dzięki obroży mam szczęście. To dzięki moim przyjaciołom. Ryder, dzięki za pomoc w uratowaniu Huhusia, no i mnie także!
Wiesz, jak mówimy, Marshall, jeśli masz kłopoty,
To dzwoń po pomoc!
Jeszcze jedno ciastko?
Smacznego, zasłużyłyście, moje dzielne pieski!
O!